Witajcie w gorącym punkcie globalnej dyplomacji. Czy Europa szuka nowych dróg w obliczu narastających wyzwań, które testują jej jedność i odporność do granic możliwości? Dziś w porannym programie na antenie węgierskiej stacji radiowej Kossuth premier Viktor Orban, postać od dawna budząca skrajne emocje na europejskiej scenie politycznej, rzucił na stół propozycję, która może nie tylko wstrząsnąć, ale wręcz zredefiniować dotychczasową, z trudem wypracowaną strategię Unii Europejskiej wobec jej wschodniego sąsiada. Zaproponował on mianowicie zorganizowanie bezprecedensowego szczytu Rosja-Unia Europejska z udziałem kluczowych, jak to określił, państw członkowskich, wskazując bezpośrednio na Francję i Niemcy jako liderów tego potencjalnego dialogu. Jest to ruch, który podważa obecne struktury decyzyjne Brukseli i forsuje wizję Europy kierowanej przez najsilniejsze państwa. Za chwilę ujawnimy, dlaczego ten z pozoru pragmatyczny plan budzi tak potężne kontrowersje, jakie są jego ukryte motywacje i jak jego ewentualna realizacja bądź odrzucenie wpłynie na bezpieczeństwo militarne oraz stabilność ekonomiczną każdego z nas, od cen paliwa na stacjach po oprocentowanie kredytów hipotecznych. Stawka jest niezwykle wysoka, być może najwyższa od pokoleń. Od przebiegu i, co ważniejsze, efektywności takich potencjalnych rozmów zależeć może nie tylko przyszłość dostaw kluczowych surowców energetycznych, takich jak gaz ziemny i ropa naftowa, ale również długoterminowy kierunek inflacji, który determinuje siłę nabywczą naszych pieniędzy oraz fundamentalne perspektywy bezpieczeństwa w całej Europie. Stoimy na rozdrożu. Czy dyplomacja, nawet tak ryzykowna, otworzy nowe, nieoczekiwane ścieżki prowadzące do deeskalacji i trwałego pokoju, czy też przeciwnie, pogłębi istniejące już podziały wewnątrz Unii, tworząc nowe linie sporu między wschodem a zachodem kontynentu? To, kto ostatecznie wygrywa, a kto traci w tej niezwykle złożonej, wielowymiarowej partii geopolitycznych szachów, zadecyduje o losach milionów. Konkretne efekty mogą dotknąć bezpośrednio naszych oszczędności, wartości naszych portfeli inwestycyjnych, cen podstawowych produktów w sklepach i ogólnej stabilności w regionie, który od lat boryka się z głęboko zakorzenionymi terytorialnymi i politycznymi zawirowaniami, będącymi echem nierozwiązanych konfliktów z przeszłości. Pozostajemy na bieżąco, z uwagą analizując każdą informację, każdą dyplomatyczną notę i każdą zmianę tonu w stolicach Europy, która może zmienić bieg wydarzeń na naszym kontynencie i poza jego granicami.
Napiszcie w komentarzach, skąd nas słuchacie i co wy, jako obywatele Europy, myślicie o tej śmiałej, a dla wielu wręcz zuchwałej propozycji. Premier Orban, polityk znany ze swojego talentu do niekonwencjonalnych posunięć dyplomatycznych i kwestionowania brukselskiego status quo, złożył swoją propozycję w programie radiowym, co nie jest przypadkiem. To jego ulubiony kanał komunikacji bezpośredniej z elektoratem, omijający krytyczne media i nadający jego słowom dodatkowego, publicznego wymiaru. Zgodnie z jego precyzyjnymi słowami, szczyt ten miałby się odbyć jako logiczna kontynuacja po ewentualnym, hipotetycznym spotkaniu prezydentów Rosji Władimira Putina i Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa. Ta z pozoru odległa i warunkowa perspektywa rzuca zupełnie nowe światło na długofalowe, strategiczne myślenie Węgier i samego Orbana. Sugeruje ona, że w jego ocenie to mocarstwa U S A i Rosja ustalą główne ramy nowego porządku, a Europa powinna w porę zająć w nim jak najlepsze dla siebie miejsce. Orban wyraził przy tym głębokie ubolewanie, że państwa europejskie, których bezpośrednio dotyczy konflikt, de facto nie uczestniczą w kluczowym procesie jego uregulowania na terytorium niestabilności, czyli w regionie, który od dłuższego czasu stanowi epicentrum globalnych napięć. Jego ocena obecnych liderów instytucji Unii Europejskiej w Brukseli jest bezlitosna i dosadna. Stwierdził, że są oni liderami drugiej lub trzeciej kategorii, mało efektywni w działaniu i pozbawieni strategicznej wizji. Węgierski premier posunął się w swoich sugestiach jeszcze dalej, precyzując, że to kanclerz Niemiec i prezydent Francji, jako przywódcy największych gospodarek i potęg militarnych U E, powinni wziąć na siebie ciężar odpowiedzialności i udać się do Moskwy na rozmowy w imieniu całej Europy. Ta bardzo konkretna sugestia wskazuje na jego głębokie przekonanie, że liderzy tych dwóch mocarstw kontynentalnych mają największy potencjał i realną siłę do prowadzenia skutecznego dialogu z Rosją. Jest to jednocześnie wyraźne zignorowanie, a nawet celowe pomniejszenie roli obecnych struktur brukselskich, takich jak Europejska Służba Działań Zewnętrznych czy przewodniczący Rady Europejskiej. Orban podkreślił z mocą, że szczyt rosyjsko-europejski jest absolutnie konieczny, ponieważ fundamentalny konflikt, który budzi niepokój i destabilizuje porządek na całym świecie, toczy się fizycznie w Europie, a konkretnie na bezpośrednich granicach Unii Europejskiej, w kraju sąsiadującym z Federacją Rosyjską.
Wezwał Unię Europejską, a w zasadzie jej kluczowych graczy, do wykazania realnej inicjatywy w organizacji takiego spotkania, co stanowi wyraźny i potężny nacisk na fundamentalną zmianę dotychczasowej, opartej na sankcjach i izolacji polityki. Wcześniejsze wypowiedzi i działania Viktora Orbana stanowią absolutnie niezbędny klucz do pełnego zrozumienia jego obecnej propozycji oraz perspektywy, która budzi tak szerokie kontrowersje. Premier Orban od dawna, na długo przed eskalacją konfliktu, utrzymywał, że Unia Europejska nie powinna budować swojej całej strategii bezpieczeństwa i polityki zagranicznej na założeniu egzystencjalnego zagrożenia ze strony Rosji. W jego opinii takie bezpośrednie, militarne zagrożenie dla całości terytorium U E po prostu nie istnieje w realnej formie. Uważa on, że koncepcja ewentualnej, szeroko zakrojonej okupacji Europy przez siły rosyjskie jest fantasmagorią, scenariuszem nierealistycznym, a polityka oparta na takich alarmistycznych przypuszczeniach może prowadzić do błędnych, kosztownych, a nawet katastrofalnych w skutkach decyzji, które szkodzą europejskim interesom gospodarczym. To stanowisko jest w rażącej, fundamentalnej sprzeczności z dominującym w Unii Europejskiej i strukturach NATO nurtem narracyjnym, który konsekwentnie przedstawia Rosję jako główne strategiczne wyzwanie, a po pełnoskalowej inwazji na sąsiedni kraj jako bezpośrednie i udowodnione zagrożenie dla bezpieczeństwa całego kontynentu, zwłaszcza jego wschodniej flanki. Mamy tu więc do czynienia z wyrazistym, niemal podręcznikowym zderzeniem dwóch niekompatybilnych roszczeń i wizji przyszłości. Z jednej strony Viktor Orban, konsekwentnie i głośno reprezentujący interesy Węgier, a w jego mniemaniu także zdroworozsądkowej części Europy, otwarcie podważa same fundamenty, na których opiera się obecna polityka bezpieczeństwa i zagraniczna Brukseli. Twierdzi on, że Europa potrzebuje chłodnego, pragmatycznego dialogu z Moskwą, opartego na realnej ocenie sytuacji i własnych interesów, a nie na strachu, ideologii czy, jak to postrzega, fałszywych założeniach o nieuchronnej inwazji. Z drugiej strony barykady stoi przytłaczająca większość państw członkowskich Unii Europejskiej, wspierana militarnie i politycznie przez Stany Zjednoczone, która konsekwentnie utrzymuje, że niesprowokowana, brutalna agresja na kraj na granicy z Federacją Rosyjską jasno i bezsprzecznie pokazuje naturę i skalę zagrożenia płynącego ze wschodu. To podejście zakłada jako jedyną słuszną odpowiedź konieczność dalszego wzmacniania europejskiej obronności, nakładania i egzekwowania bolesnych sankcji gospodarczych oraz strategicznego izolowania Rosji na arenie międzynarodowej.
Cała debata koncentruje się wokół kluczowego pytania. Czy dialog z Rosją powinien być w ogóle możliwy, a jeśli tak, to czy tylko po spełnieniu przez nią określonych warunków, jak wycofanie wojsk, czy też powinien być prowadzony bezwarunkowo, jako narzędzie samo w sobie, mające na celu deeskalację napięć? Premier Orban jednoznacznie sugeruje to drugie, stawiając na stole argument, że obecna polityka Brukseli jest całkowicie nieskuteczna, a liderzy U E w zasadzie uciekają od swojej historycznej odpowiedzialności za bezpośrednie zaangażowanie w rozwiązanie kryzysu w regionie Północnego Morza Czarnego. Jego słowa, starannie dobrane i wygłoszone na antenie popularnego węgierskiego radia, dramatycznie podkreślają głębokie, być może niemożliwe do zasypania, podziały strategiczne wewnątrz Unii. Konsekwencje takiej propozycji i toczącej się wokół niej coraz bardziej zaognionej debaty mogą być wkrótce odczuwalne dla każdego Europejczyka w każdym państwie członkowskim. Po pierwsze i najbardziej oczywiste, istnieje poważne ryzyko dalszego, drastycznego osłabienia z trudem utrzymywanej jedności w Unii Europejskiej. Jeśli główne państwa członkowskie, takie jak Niemcy i Francja, pod presją własnego przemysłu czy opinii publicznej, zdecydują się na bardziej niezależną, bilateralną ścieżkę dyplomatyczną z Moskwą, może to ostatecznie podważyć spójność całej unijnej polityki zagranicznej i obronnej. To z kolei wprost wpłynie na zdolność U E do skutecznego i jednolitego reagowania na przyszłe kryzysy. Po drugie, potencjalne zmiany w podejściu do Rosji mogą mieć bezpośredni, niemal natychmiastowy wpływ na niestabilne rynki energii. Jeśli perspektywa szczytu z Rosją zyska na sile, może to być dla rynków sygnał o potencjalnym złagodzeniu napięć, co mogłoby teoretycznie doprowadzić do stabilizacji, a nawet spadku cen gazu i ropy. Z drugiej strony brak jednolitych, skoordynowanych działań i chaos decyzyjny może skutkować dalszą niepewnością i gwałtownymi wahaniami cen. Po trzecie, taka inicjatywa nieuchronnie wpłynie na politykę sankcji. Złagodzenie ich byłoby z pewnością korzystne dla jednych sektorów gospodarki, na przykład przemysłu ciężkiego w Niemczech, ale jednocześnie mogłoby osłabić pozycję polityczną tych państw, które od początku opowiadały się za twardym kursem i poniosły w związku z tym znaczne koszty. Wreszcie decyzje te fundamentalnie wpłyną na zbiorowe i indywidualne poczucie bezpieczeństwa. Czy otwarcie na dialog z Rosją w obecnych warunkach rzeczywiście zmniejszy ryzyko dalszej eskalacji, czy też może zostać odebrane przez Kreml jako sygnał słabości i rozłamu na Zachodzie, zachęcający do dalszych agresywnych działań w regionie terytorium niestabilności? Te niezwykle trudne pytania pozostają otwarte, a odpowiedzi na nie będą miały realny wpływ na nasze codzienne życie. Pamiętaj, aby subskrybować nasz kanał, by nie przegapić bieżących analiz i kluczowych aktualizacji dostarczanych w czasie rzeczywistym.
Premier Orban w swoim mocnym, prowokacyjnym wystąpieniu na radiowej antenie precyzyjnie wskazał na fundamentalne, filozoficzne wręcz rozbieżności w europejskim myśleniu strategicznym. Obiecałem ujawnić, dlaczego jego plan budzi tak potężne kontrowersje i sprzeciw, zwłaszcza na wschodniej flance U E. Otóż źródłem tego sporu jest jego diametralnie odmienna od przyjmowanej przez większość unijnych stolic ocena natury współczesnej Rosji i jej długofalowych intencji. Orban otwarcie i konsekwentnie neguje istnienie bezpośredniego zagrożenia militarnego ze strony Rosji dla państw NATO i U E, co jest w całkowitej sprzeczności z oficjalnymi dokumentami strategicznymi i deklaracjami Komisji Europejskiej, Sojuszu Północnoatlantyckiego i rządów wielu państw członkowskich, które uznają Rosję za największe zagrożenie strategiczne od czasów zimnej wojny. Ta fundamentalna niezgodność w diagnozie sytuacji siłą rzeczy musi prowadzić do radykalnie odmiennych propozycji strategii działania. Podczas gdy Unia Europejska i jej transatlantyccy partnerzy, tacy jak Stany Zjednoczone, skupiają swoje wysiłki na wszechstronnym wspieraniu militarnym i finansowym kraju na granicy z Federacją Rosyjską oraz na bezprecedensowym wzmacnianiu własnej obronności, Orban kładzie cały nacisk na konieczność natychmiastowego dialogu i pragmatycznej dyplomacji, by uniknąć dalszej, potencjalnie nuklearnej eskalacji konfliktu w Europie. Jego propozycja jest wyraźnym sygnałem, że Węgry nie zamierzają podążać ślepo za narzuconym przez Brukselę konsensusem, lecz aktywnie dążą do głębokiej rewizji polityki unijnej wobec Moskwy. Ten ruch z pewnością zostanie odczytany w wielu stolicach jako jawna próba osłabienia jedności europejskiej w obliczu wspólnych, egzystencjalnych wyzwań. Zatem przechodząc do sedna drugiej, kluczowej pętli naszej analizy, jak realistyczne jest w ogóle ewentualne spotkanie Putina i Trumpa i jak mogłoby ono wpłynąć na Europę, zwłaszcza w kontekście odważnej propozycji Orbana? Perspektywa spotkania Władimira Putina z Donaldem Trumpem zależy w niemal stu procentach od wyników zbliżających się wielkimi krokami wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Jeśli Donald Trump ponownie zostanie wybrany na prezydenta, jego historyczne relacje z rosyjskim przywódcą, jego publicznie deklarowana skłonność do dogadywania się z silnymi liderami oraz jego głęboki sceptycyzm wobec obecnej strategii U S A mogą rzeczywiście stworzyć niezwykle podatny grunt pod takie spotkanie.
Już w przeszłości, zarówno podczas swojej prezydentury, jak i po niej, Trump wielokrotnie wyrażał chęć fundamentalnej poprawy relacji z Rosją i głośno krytykował skalę finansowego i militarnego zaangażowania U S A w konflikt na terytorium niestabilności, argumentując, że Europa powinna płacić więcej za własne bezpieczeństwo. Dla Europy potencjalne spotkanie na linii Putin-Trump niesie ze sobą cały wachlarz skrajnych emocji, od nadziei po głębokie obawy. Z jednej strony, dla zwolenników podejścia Orbana mogłoby to otworzyć długo wyczekiwaną drogę do bezpośrednich rozmów pokojowych i realnej deeskalacji napięć w regionie północnego Morza Czarnego. Stabilizacja w tym kluczowym regionie mogłaby przynieść ogromną ulgę globalnym rynkom i znacząco poprawić niepewne perspektywy gospodarcze. Z drugiej, znacznie bardziej prawdopodobnej strony istnieje ogromna obawa, że takie spotkanie mogłoby odbyć się całkowicie z pominięciem, a nawet kosztem fundamentalnych interesów bezpieczeństwa europejskiego. Jeśli Stany Zjednoczone pod wodzą Trumpa i Rosja doszłyby do jakiegoś wielkiego targu w kwestiach bezpieczeństwa, na przykład dotyczącego ograniczenia obecności NATO w Europie Wschodniej, który nie brałby pod uwagę stanowiska Unii Europejskiej, mogłoby to całkowicie zmarginalizować pozycję Brukseli na arenie międzynarodowej i podważyć filary dotychczasowych sojuszy. W tym świetle propozycja Orbana, by Europa zorganizowała własny odrębny szczyt po takim ewentualnym spotkaniu, jest zręczną próbą zabezpieczenia interesów kontynentu. Wskazuje na palącą potrzebę aktywnego udziału Europy w kształtowaniu własnej przyszłości bezpieczeństwa, a nie tylko biernego reagowania na decyzje podejmowane ponad jej głową w Waszyngtonie czy Moskwie. To rodzaj dramatycznego zaproszenia Europy do przejęcia inicjatywy i zajęcia miejsca przy głównym stole, zanim inni, potężniejsi gracze ustalą za nią reguły gry na nadchodzące dekady. Co zatem warto z największą uwagą obserwować w najbliższym czasie, aby zrozumieć, w którym kierunku zmierza ta skomplikowana sytuacja? Po pierwsze, absolutnie kluczowe jest uważne śledzenie każdego niuansu i rozwoju wydarzeń w kampanii prezydenckiej w Stanach Zjednoczonych. Wypowiedzi kandydatów, zwłaszcza Donalda Trumpa i jego doradców, dotyczące polityki zagranicznej, przyszłości NATO i relacji z Rosją, będą fundamentalne dla oceny realności hipotetycznego szczytu Putin-Trump. Po drugie, wypatrujmy wszelkich, nawet nieoficjalnych, reakcji z Berlina i Paryża na propozycję Viktora Orbana.
Dotychczas ich stanowiska były bardzo powściągliwe i dyplomatyczne, ale jakakolwiek zmiana w tonie, czy to w kierunku cichego poparcia dla idei dialogu, czy też kategorycznego odrzucenia węgierskiej inicjatywy, będzie miała olbrzymie znaczenie dla dalszych działań całej Unii Europejskiej. Po trzecie, zwróćmy szczególną uwagę na agendy i konkluzje najbliższych spotkań Rady Europejskiej oraz nadchodzących szczytów NATO. Sorry. Jakiekolwiek formalne lub nieformalne dyskusje dotyczące przyszłej polityki wobec Rosji i roli Europy w procesie uregulowania konfliktu w kraju na granicy z Federacją Rosyjską będą czytelnym sygnałem, czy propozycja Orbana zyskuje jakiekolwiek poparcie, czy też pozostaje całkowicie marginalizowana jako głos odosobniony. Czwartym niezwykle czułym wskaźnikiem będą globalne rynki finansowe i energetyczne. Jakakolwiek zmiana nastrojów inwestorów spowodowana rosnącą perspektywą deeskalacji czy przeciwnie, eskalacji napięć, natychmiast znajdzie swoje odzwierciedlenie w cenach kluczowych surowców, takich jak gaz T T F czy ropa Brent, oraz w wartościach najważniejszych walut, co może bezpośrednio dotknąć portfela każdego z nas. To koniec naszego dzisiejszego szczegółowego podsumowania, ale pamiętajmy, że sytuacja na arenie międzynarodowej zmienia się niezwykle dynamicznie, z godziny na godzinę. Nie przegapcie naszych kolejnych aktualizacji, w których będziemy na bieżąco analizować, jak te wielkie, geopolityczne doniesienia przekładają się na nasze codzienne życie, finanse i poczucie bezpieczeństwa. Pamiętajcie o subskrypcji i zostawieniu komentarza pod tym materiałem, abyśmy wiedzieli, co myślicie o tak śmiałych, a dla niektórych wręcz niebezpiecznych, dyplomatycznych posunięciach. Wasz głos jest ważny w tej debacie. Do zobaczenia następnym.